No elo! O nowym Supermanie mówi się naprawdę dużo. I niestety często w bardzo negatywnym tonie. Słyszymy głosy, że CGI jest słabe, że fani Snydera chcą powrotu Cavilla, albo że fabuła filmu jest niezrozumiała. Szkoda tylko, że ci sami widzowie nie bojkotują z taką samą pasją ostatnich filmów i seriali Marvela. No ale jak to mówią, nikt małpy nie wybiera. Okej, słaby suchar, wybaczcie. Ale na serio, dziwi mnie to, że mimo świetnie przyjętych zwiastunów, film już teraz dostaje sporo hejtu. Dlatego w tej recenzji podzielę się moimi wrażeniami z seansu i spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czy nowy Superman naprawdę zasługuje na taką krytykę? Ale żeby to miało jakiś sens, chciałbym krótko opowiedzieć o Jamesie Gunnie. Na temat Jamesa Gunna nie będę się rozwodzić zbyt wiele, gdyż zakładam, że większość z Was zna jego styl i dorobek. Jest to reżyser, który rozpoczął swoją karierę od filmów z studia Troma, a obecnie jest twórcą świetnie przyjętej trylogii Strażników Galaktyki, nieco słabiej przyjętego Suicide Squadu, który uważam za najlepszą część, na serialu Peacemaker i Creature Commando kończąc. Gunn ma charakterystyczny sposób promocji. Jego zwiastuny często skupiają się na postaciach i spektakularnych momentach, bez zdradzania zbyt wiele z samej fabuły, co dosyć często jest wykorzystywane przez innych twórców. I to samo zrobił tutaj. Przed premierą uważaliśmy, w tym ja, że nowy Superman będzie inny. I wiecie co? Rzeczywiście jest, choć nie tego się spodziewałem. A mówiąc dosadnie, większość spodziewała się po analizie zwiastunów, że wrogiem Supermana nie będą ani kosmici, ani superzłole, a nawet nie będzie to ogromny potwór rodem z Godzilli, lecz sama Ameryka. Tylko że nie. Wrogiem Supermana przez cały film jest Lex Luthor.
Oczywiście!
Który nie tylko chce go zabić, ale i oczernić publicznie. Jak? Tego dowiadujemy się w czasie trwania filmu. Ale po kolei. Film zaczyna się od znanej już z pierwszego zwiastunu sceny, gdzie Superman zostaje pokonany, leży na śniegu, woła Krypto i prosi go, żeby zabrał do jego kryjówki. Szkoda, że nie kota, bo film szybciej by się skończył. Ale przed tym mamy krótki opis wydarzeń z przed tego starcia. Że 3 miliony lat temu pojawili się pierwsi metaludzie, 3 dekady temu wylądował Superman, 3 tygodnie temu uratował Ukrainę przed Rosją, tak naprawdę Jahanpur przed Borawią, no ale wiecie, DC i te sprawy. 3 godziny walczył z nowym przeciwnikiem, Hammer of Boravia, a tak naprawdę Ultramanem w stroju bojowym i 3 minuty temu został pokonany. Jeśli coś przeinaczyłem, to sorki. W każdym razie, po uratowaniu przez Krypto i połączeniu się z blaskiem słoneczka, leci dalej napierniczać się z Ultramanem. Po czym znowu dostaje wciry.
Tak czy owak, cała ta szopka została wykreowana przez nikogo innego jak Lexa Luthora w jednym celu. Aby odnaleźć kryjówkę Supermana, znowu, zhakować mu kompa i ujawnić światu, że Superman przybył, aby podbić tę planetę i nią rządzić niczym Bóg.
Of course!
W efekcie Superman zostaje obiektem publicznej nagonki. Rząd pod przewodnictwem Lexa Luthora nie zamierza mu odpuścić. W ruch idzie kierowana przez niego brutalna grupa Planet Watch, w której skład wchodzi Ultraman, a tak naprawdę Bizarro i Engineer. Jest to organizacja coś jak Liga Sprawiedliwości, tylko bez moralnych hamulców. Na szczęście Superman nie jest sam. W walce wspierają go m.in. Hawkgirl, Guy Gardner, czyli kolejna zielona latarnia, Mr. Terrific, no i oczywiście Krypto Superpies, który kradnie jedną scenę. I tak, może się wszystkim wydawać, że nowy Supek jest tym, czego chcieli i to dostali. No, nie do końca. Będąc szczerym, spodziewałem się, że film ten będzie podobnym objawieniem, jakim był pierwszy Iron Man z 2008 roku. Tylko że nie. Żeby to lepiej zobrazować, posłużę się porównaniem filmów z Supermanem w reżyserii Zacka Snydera i Jamesa Gunna do pierwszego i drugiego partu JoJo. Ja wiem, że tego większość z Was nie zrozumie. Ja to rozumiem. Dlatego postaram się wytłumaczyć jak najprościej, bez wchodzenia w szczegóły w fabułę obydwu filmów, jak i tych partów. A więc, Superman w reżyserii Zacka Snydera miał podobnie jak pierwszy part JoJo świetnego bohatera, ale słabo napisaną historię. Natomiast drugi part miał słabego bohatera głównego, ale o znacznie lepszą historię. Chcę przez to powiedzieć, że Superman Gunna ma dobrze napisaną historię, ale słabego Supermana.
Say what?
To pokazuje, że Henry Cavill nadal jest na chwilę obecną najlepszym Supermanem, podczas gdy David Corenswet próbuje być połączeniem Supermana Christophera Reeve'a i Cavilla, ale niestety mu to nie wychodzi. Jego Superman jest za miękki, ciągle dostaje wciry, czy to od Bizarro, Luthora, czy opinii publicznej. I fakt, że się cały czas podnosi, napawa swego rodzaju optymizmem. Najlepsza walka Supka to według mnie starcie z Engineer, gdzie zostaje obleczony przez nanity, które wchodzą mu do organizmu i mają zabić od środka. Dlatego, aby się ich pozbyć, leci wysoko w górę, aby się ich pozbyć, ale na drodze stoją mu Engineer i Bizarro. I kiedy myślimy, że leci tylko po to, aby wchłonąć promienie słońca, to nagle okazuje się, że zrobił ich w balona i planował polecieć tak wysoko z nimi jako pasażerami na gapę, aby potem spaść i doczepionych do siebie złoli załatwić sposobem na upadek z dużej wysokości. Co w sumie zrobiło na mnie wrażenie.
Gdyby tylko jeszcze walka Supka z Bizarro została lepiej wykonana. W jej czasie, jako że Bizarro to klon Supermana bez mózgu, to Luthor za pomocą dronów podpowiada, jakich ma używać trików, aby i szybciej pacyfikować Supka i nie dać ani chwili mu wytchnienia. Dobrze, że całą sytuację ratuje Krypto, bo Supkowi byłoby ciężko. Gdyby tylko Superman pomyślał, że skoro przeciwnik przewiduje jego ruchy, to znaczy, że musi wykonać ruchy tak szybkie, agresywne i nieprzewidywalne, że ani Lex, ani Bizarro, ani on sam ich nie przewidział. I wtedy byłaby to zajebista walka. A tak całe show kradnie Krypto. Oczywiście poza tym mamy wiele innych scen. Jak pokaz zdolności Mr. Terrifica i to pomimo, że nie ma żadnych supermocy, podobnie jak Batman, a wykorzystuje jedynie swoje gadżety w postaci kulek, co przypomniało mi film Phantasm, polecam każdemu go nadrobić, warto? To jest najlepiej przedstawioną postacią z całej swojej drużyny. Sama scena walki z żołnierzami Luthora oraz to, jak ogarnia cały ten chaos na ekranie, sprawia, że jest najfajniejszą postacią z całego filmu. Oczywiście obok Krypto. Scena walki z fałszywą Godzillą, można o niej powiedzieć oki, ale nie zrobiła na mnie wrażenia. Sceny z latarnią i Hawkgirl można wrzucić do tej samej kategorii. Albo ta scena z pierwszego plakatu, gdzie pojawia się kosmiczny stwór w nocy, bohaterowie z nim walczą, a Superman za oknem ma kompletnie wywalone. Oczywiście, jak każdy film superbohaterski, tak i Superman ma swoje gościnne występy. Jak Peacemakera w TV, który przechwala się, jaki to nie jest zajebisty. Albo występ Willa Reeve'a, czyli syna Christophera Reeve'a, który tutaj wcielił się w dziennikarza. Mała rola, a pokazuje, że byłby lepszym Supermanem. No i na koniec występ nowej Supergirl, która w odróżnieniu od swojej serialowego pierwowzoru, który uważam za najlepszy ze wszystkich, ta jest bardziej typową nastoletnią gówniarą, co ciągle chleje na umór i najchętniej wszystko by rozwaliła. Gdyby zastąpić Supka ją, to film skończyłby się w 30 minut, bo rozwaliłaby Luthora, zanim wcielił swój plan w życie. I na koniec najlepsza postać w całym filmie, czyli Krypto Superpies. Ze wszystkich postaci na ekranie ta postać robi największy zamęt i nieraz ratuje Supkowi życie. No i rzecz jasna, jako jedyny pacyfikuje Luthora tak, że już nie ma ochoty walczyć. Może jednak lepiej, że nie był to kot. Ostatnia scena w filmie, przy której przygrywa utwór Teddy Bears Punk Rocker w wykonaniu Iggy'ego Popa, to kolejny pokaz zdolności Jamesa Gunna w doborze odpowiedniego utworu muzycznego do danej sceny. Co do scen po napisach nie warto nic mówić, gdyż nic nie wnoszą do fabuły filmu.
I tak prezentuje się Superman w reżyserii Jamesa Gunna. Film odważny, inny, a momentami wręcz zaskakująco aktualny. Gunn pokazał, że nie boi się opowiedzieć historii, która wywoła dyskusję, i właśnie dlatego ten film warto zobaczyć. Jeśli oczekujecie po prostu kolejnego filmu superbohaterskiego, to to dostaniecie oraz coś więcej. A co wy sądzicie o nowym Supermanie? Czy Gunn dał radę? Czy DC wraca na właściwe tory? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba i widzimy się w kolejnej recenzji. Dziękuję każdemu, kto obejrzał niniejszy film. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Nara!